Hej, witajcie na kanale Tarot Klucz do Poznania. Dzisiaj cztery grupy, wybierzcie sobie kwiatka. Grupa numer 1, grupa numer 2, 3, 4. Goździk, bratek, stokrotka, lawenda. Grupa numer 1. As Pentakli. As Pentakli. As Pentakli reprezentuje pozytywne nowe początki, które prowadzą do wymiernych rezultatów. Otwiera drzwi i może manifestować pragnienie Twojego serca. Mówi o tym, że realizowanie siebie może przyciągać do Ciebie bardzo ciekawe osoby i może też przyciągnąć osobę tutaj, o której marzysz w kwestiach romantycznych, ponieważ realizowanie swoich celów jest niezwykle atrakcyjne. Tutaj karta mówi o tym też, że inwestowanie w siebie pokazuje, tak, światu, że to, co sobą reprezentujesz, jest warte uwagi. Mówi o przyciąganiu dóbr materialnych, właśnie głównie o tym, że to zapuszcza takie korzenie i wypuszcza rozkwit w Twoim życiu, wypuszcza pąki, wzrost i dobro w Twoim życiu. Jest to konstruktywna energia, która przyciąga sukces, oznacza, że nadchodzi czas takich okazji, które tutaj będą sprzyjać dobru materialnemu. Karta mówi o tym, że realizując swój potencjał, podbudujesz własne poczucie własnej wartości. Karta też oznacza początek czegoś nowego, więc może oznaczać początek nowego projektu, który przyniesie zyski i różne dobra. A z Pentakli też często mówi o tym, że idziesz w dobrą stronę w swoim życiu, że to, co wybierasz, przyniesie Ci plony właśnie. I jeśli zainwestujesz swój czas w taki jakby nowy pomysł, w nowy projekt i tutaj jakby włożysz dużo pracy, to cierpliwość będzie nagrodzona w Twoim przypadku. To tyle dla grupy numer 1. Grupa numer 2, bratek i sprawiedliwość. Jak ja czytam tą kartę? Otóż tutaj moim zdaniem sprawiedliwość i karma doprowadzi Cię do momentu, w którym Ty odetniesz się od tego, co Ci nie służy. Będziesz już patrzeć w tą swoją stronę cienia i tego, co uosabiało Twój cień, tego, co działało na Twoją niekorzyść. Będziesz patrzyła z takim uśmiechem i z takim poczuciem, że dostałam nauczkę, dostałem nauczkę, ja już wiem, czego nie robić, nauczyłem się na własnych błędach, nie wejdę już więcej razy w tą otchłań i w złą energię, nie wejdę już w rzeczy, które wiem, że i tak w konsekwencji przyniosą mi opłakane skutki. Więc tym mieczem ja tutaj się odcinam i ja też wymierzam sprawiedliwość, tak? Więc mam świadomość, co mi szkodzi, mam świadomość, co mi próbuje, co mi pomaga wzrastać. Trzymam rękę na pulsie, trzymam wszystko w swoich rękach i to ja decyduję tutaj o równowadze w moim życiu i już jakby biorę pełną odpowiedzialność i pełną kontrolę i nie dam się nastraszyć absolutnie tymi energiami cienia, ponieważ przepuściłem wszystko, co złe przez siebie, przetransformowałem, czyli jakby umiem już w moim życiu z tego, co było złe, przekuć to, co było złe, w dobre rzeczy, wyciągnąć wnioski i pchnąć sytuacje, które mi nie sprzyjały, w dobro, czyli jakby zostawiam to, co mi nie służy, a wchodzę w to, co jest tylko i wyłącznie i działa na moją korzyść. Taki przekaz dla grupy numer 2. Grupa numer 3, stokrotka. Tutaj mamy czwórkę mieczy. I ta karta mówi o tym, że czas odpocząć, czas jakby odciąć się od problemów i od sytuacji, które wprowadziły w nas stan zmęczenia i z takiego zmęczenia, powiedziałabym nawet umęczenia się pracą i tym wszystkim, co jakby spotkaliśmy na swojej drodze. I ewidentnie tu jest czas na odpoczynek, na refleksję, na skupienie się na tym, co w sercu, na spojrzenie w głąb siebie, na odespanie, na odpoczęcie, na odejście od wszelkich prac, projektów, na skupienie się na sobie. Być może tu jest potrzebny czas na wakacje, na relaks, na pewno odpoczynek i zaopiekowanie się sobą tutaj tylko i wyłącznie jest wskazane. I skierowanie uwagi na siebie przede wszystkim, nie czekanie aż tutaj. To jest taka rada, powiedziałabym, że skup się na sobie i otocz siebie taką nawet, powiedziałabym, takim gniazdem ochronnym, murem ochronnym, bo to, co przychodzi z zewnątrz, już jakby za bardzo cię zmęczyło i wyczerpało. Także tutaj przekaz dla osoby z grupy numer 3 jest taki, że czas na odpoczynek, wakacje, relaks, odpoczynek, skupienie się na sobie i na swoim wnętrzu, na swoim sercu. I niech cię chroni ta czerwona nić. Tutaj ewidentnie trzeba się chronić. Także ja nawet sugerowałabym zawiązanie sobie na najbliższe dni czerwonej nitki na nadgarstku, tak? A jak nie na nadgarstku, to jakieś takie mentalne zbudowanie w swojej głowie ochrony, czyli że chroni mnie moja dobra energia, chroni mnie moje wewnętrzne światło, chroni mnie energia mojego źródła mocy.
Także proponuję też nawet wieczorem sobie położyć dłoń lewą czy prawą na sercu, jak czujecie, i taką integrację z energią serducha. I to jest przekaz dla osoby z grupy trzeciej, czyli skupcie się na sobie, odpoczywajcie, zaopiekujcie się sobą, bo ewidentnie tutaj widać jakieś wyczerpanie. Grupa numer 4, lawenda, karta głupca. Tutaj karta mówi o tym, że ewidentnie jesteś osobą, która lubi wolność, która nie lubi, kiedy ją się hamuje, stopuje i która w przypadku ograniczania jej swobody po prostu odejdzie i pójdzie w nowe. I tutaj, droga osoba, jest taki przekaz dla Ciebie, że jesteś teraz w bardzo pięknym momencie, generuje się wokół Ciebie energia, która wszechświat po prostu będzie tutaj zaprowadzał porządki wokół Ciebie i to nowe, w które Ty pójdziesz, moim zdaniem, tutaj doprowadzi do takiego momentu poukładania i do momentu, tak mam ochotę powiedzieć, trzeźwości i świadomego dokonywania wyborów. Tutaj jest taka energia, tutaj wstąpi w Ciebie młody, młody duch i tu będzie taka naprawdę energia do działania, do wzrastania, do brania wiatru w żagle. I tu, droga osobo, bardzo czuję, że lato będzie dla Ciebie takim momentem poczucia wolności i takim momentem, że mam wszystko pod kontrolą, ale też jakby nie dam się kontrolować ludziom z zewnątrz i nie pozwolę już absolutnie, aby ktokolwiek wpływał na moje decyzje. Zawsze przemyślę wszystko w zgodzie ze sobą i podejmę wybory tylko i wyłącznie, które odpowiadają mi i są w zgodzie z moją wewnętrzną wolnością. I nie pozwolę się ani zawstydzać, ani ograniczać, ani mi mówić, jak mam się ubierać, jak mam wyglądać, jak mam właśnie jaką energię mam wyzwalać, tak? Jaką energię mam emanować. Także tutaj nowy początek dla Ciebie, droga osobo, ewidentnie i piękny czas przed Tobą. Trzymajcie się ciepło, pa.